Agnieszka Hałas, program Powiększenie. Witam Państwa serdecznie. A dziś z nami w studio doktor Zbigniew Kościk, historyk.
Dzień dobry, kłaniam się.
Ostatnimi laty dużą karierę zrobiły określenia żołnierze wyklęci czy żołnierze niezłomni. Kto tak naprawdę za tymi określeniami się kryje?
Wydawałoby się, było takie popularne pojęcie po osiemdziesiątym dziewiątym roku, po odzyskaniu suwerenności, białe plamy w historii, że w, właśnie w latach dziewięćdziesiątych odkryto już całą spuściznę dziejów, e, szczególnie tę, która była zakłamywana w okresie P R L-u. No ale y, odkrywanie tych białych plam okazuje się nie zostało zakończone i to jest jeden z tych fragmentów dziejów, e, który był przez długie lata już trzeciej Rzeczpospolitej nie do końca naświetlony, nie do końca upowszechniony. Właśnie żołnierze wyklęci. Nawet sama nazwa wskazuje, że sprawcą tych nieszczęść, władzom komunistycznym zależało na tym, żeby pamięć o tych żołnierzach zaginęła. To byli najczęściej żołnierze wywodzący się z różnych ugrupowań niepodległościowych, zbrojnych, działających w okresie drugiej wojny światowej, dla których ósmego maja wcale nie oznaczało zakończenie drugiej wojny światowej, tylko najczęściej zmiana przeciwnika, zmiana wroga z tej okupacji niemieckiej, bowiem wpadliśmy w okupację sowiecką. Ci ludzie, którzy prezentowali takie niezłomne postawy dotyczące niepodległości, całości granic, którzy nie, którzy nie mogli się pogodzić z utratą prawie jednej trzeciej terytorium Rzeczpospolitej na wschodzie, prowadzili dalej walkę, czy to zbrojną, czy polityczną. Najczęściej prędzej czy później wpadając w ręce aparatu bezpieczeństwa, płacąc najwyższą najczęściej cenę, czyli karę śmierci. Ale nie tylko kara śmierci, ale tak jak powiedziałem, także dążenie przez władze komunistyczne do tego, by wszelka pamięć o nich zaginęła.
Pan doktor powiedział o walce zbrojnej i walce politycznej. Na czym dokładnie polegała ta walka z systemem?
Tak, no ona oczywiście w okresie bezpośrednio powojennym miała różne zabarwienia i, i dotyczyła ludzi leśnych, prawda, czyli klasycznej partyzantki, ale także była formą walki politycznej. Przez pewien okres czasu, przez no, dwa, trzy lata toczyła się w Polsce walka polityczna. Tym y, utożsamianym z nurtem niepodległościowym było w tym czasie Polskie Stronnictwo Ludowe Mikołajczyka. Walczyła, walczono także na, na niwie kultury, jakby przypominając i nie poddając się pod sowietyzację Polski.
O jakich liczbach my mówimy tych żołnierzy wyklętych?
Tak, ja myślę, że naszych widzów najbardziej będzie interesowała kwestia tych żołnierzy, którzy mieli związki z ziemią lubuską. Zostało ustanowione święto żołnierzy wyklętych na dzień pierwszego marca w związku z wykonaniem, czy na pamiątkę wykonania wyroku śmierci na majorze Lazarowiczu, jednym z przywódców organizacji niepodległościowej, jaką był W I N. No, dlaczego, dlaczego w ogóle jakby pojęcie żołnierze wyklęci na ziemi lubuskiej jest tak istotne? Trzeba pamiętać, że po drugiej wojnie światowej zmieniono granice Polski. Uzyskaliśmy ziemię zachodnie. Dla wielu tych żołnierzy bardzo często to była jakaś okazja, żeby zmienić dosłownie swoją tożsamość, żeby zafunkcjonować w nieznanym otoczeniu. Oni w ten sposób ukrywali się przed aparatem bezpieczeństwa. Często decydowano się właśnie na wyjazd na te ziemie odzyskane. Wystarczy powiedzieć, że przeszło pięćdziesięciu takich żołnierzy wyklętych było skazanych na karę śmierci przez wojskowe sądy. W tym czasie takie wyroki wydawał sąd wojskowy w Poznaniu, a przynajmniej kilkuset było ukaranych wieloletnim więzieniem.
Przez lata ten temat w szkołach był przemilczany. Jak wskrzesić pamięć o żołnierzach wyklętych? I pytam pana jako historyka, nauczyciela.
Nauczyciela, tak jest. Pani redaktor, to jest bardzo trudne zagadnienie. Dlaczego trudne? Dlatego, że myślę, że wszyscy zgodzimy się z taką tezą, że z roku na rok upada znaczenie nauczania historii w polskich szkołach. To wynika z wielu, wielu czynników. Ja dokładnie i doskonale pamiętam na przykład lata osiemdziesiąte, kiedy stały dosłownie kilometrowe kolejki za dziełami Jasienicy, no, kultowej trylogii właśnie Pawła Jasienicy. Dzisiaj no oczywiście nie ma historia tylu zwolenników nie jest tak popularna. To się być może bierze także stąd, że w tamtych czasach takich bardzo burzliwych i, i chyba to jest ważna teza, kiedy coś wokół nas się dzieje niepokojącego, kiedy zagrożona jest suwerenność, niepodległość, demokracja, to bardzo często przypominamy sobie o historii i staramy się z tej historii wyciągnąć różnego rodzaju wnioski. Patrzymy na konsekwencje wydarzeń historycznych. No dzisiaj dzięki Bogu mamy pokój, mamy władzę, mamy demokrację i, i być może następuje taki automatyczny odwrót od historii. Nie lubimy odwracać głowę za siebie, raczej patrzymy perspektywicznie do przodu. Z tego tytułu oczywiście boleję, ale tak jak wspomniałem, także no jest, jest, jest taki upadek znaczenia tegoż przedmiotu w systemie oświaty. U mnie w szkole jeszcze parę lat temu jedna trzecia, jedna czwarta absolwentów wybierało historię na maturze. To było po kilkadziesiąt
Może zaznaczmy, że jest pan dyrektorem trzeciego Liceum Ogólnokształcącego w Zielonej Górze.
trzeciego liceum. Tak, tak. To było po kilkadziesiąt osób w roczniku. W ubiegłym roku zaledwie dwunastu uczniów wybrało ten, ten, ten przedmiot. Tak samo uczelnie mają problem z naborem na kierunek historii, nie tylko zresztą w Zielonej Górze. Więc chyba w całokształcie jest taki swoisty upadek popularności tego przedmiotu. Nie tylko dotyczy on systemu oświaty. Tym właśnie ważniejsze i trudniejsze zadanie i przed szkołami, ale i także przed mediami, przez różnymi stowarzyszeniami, fundacjami, organizacjami, żeby w sposób atrakcyjny przypominać te ważne momenty naszych dziejów, w tym także, a może przede wszystkim tych, którzy przez lata byli zapomnieni, czyli żołnierzy wyklętych.
Pan doktor podjął się tego zadania, jest pan współautorem pomysłu przemarszu. Skąd taki pomysł, żeby wskrzesić właśnie w Zielonej Górze pamięć o tych żołnierzach wyklętych przez przemaszerowanie przez miasto? Co było inspiracją?
Tak, no myślę, że bo w ogóle z tym świętem też, wracając do jedenastego listopada, do święta niepodległości, jest taki dodatkowy problem, czy dodatkowe problemy. Raz, że tak naprawdę tego jedenastego listopada trudno znaleźć fakt jakby w całości potwierdzający, że faktycznie Polska powinna obchodzić to święto niepodległości, nasz naród jedenastego listopada. W, w tym dniu Rada Regencyjna, to jest organ jeszcze um, utworzony przez zaborców, przekazał władzę Józefowi Piłsudskiemu, który nie miał w ogóle legitymacji do sprawowania władzy w Polsce.
A na zachodzie Europy w Compiègne podpisano rozejm kończący pierwszą wojnę światową. Znaleźlibyśmy w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, dziewiętnastym, dwudziestym różne inne daty, które też by można usprawiedliwić, że w tym dniu powinniśmy obchodzić święto niepodległości. Mówię o tym, bo to święto bardzo często jest stawiane i słusznie na równi z dniem trzeciego maja. No ale trzeciego maja stała rzecz się istotna, ważna, jakby fakt namacalny, nie budzący wątpliwości, dlaczego nie drugiego albo dlaczego nie czwartego maja. Dodatkowa aura ta w listopadzie też nie do końca sprzyja, prawda, tutaj jakby,
Przynajmniej radosnemu świętowaniu nie do końca.
a może w tym roku będzie troszeczkę, troszeczkę inaczej, bo piękny mamy.
No właśnie, co będzie się działo? Miejmy nadzieję, że ta pogoda się utrzyma.
Tak, no to tym, bar- tak, tym bardziej trzeba przyłożyć się do tego, żeby to święto obchodzić w sposób taki atrakcyjny i być może taki, na który jest zapotrzebowanie społeczne.
Proszę opowiedzieć o tym przemarszu.
Wraz z panem posłem Jerzym Materną zaproponowaliśmy pierwszy Marsz Niepodległości. Z kilku powodów oczywiście. Pierwszy, zasadniczy, chcielibyśmy powtórzyć sukcesy marszów, które w tym dniu odbywają się w wielu miastach w Polsce. Nie chciałbym teraz wyrokować, ale kto wie, czy województwo lubuskie nie jest już jedynym, gdzie taki Marsz Niepodległości nie, nie odbywa się. Chcielibyśmy zerwać z dotychczasową taką sztampą, która była, jeżeli chodzi o, o święta narodowe w Zielonej Górze, czyli bardzo ważne uroczystości, msza w konkatedrze, później złożenie kwiatów na, pod pomnikiem bohaterów Westerplatte bądź pomnikiem trzeciego maja. Dostawaliśmy także sygnały od różnych osób i organizacji, żeby zaproponować jakąś inną formę uczczenia tej ważnej uroczystości. Stąd też pomysł marszu. Wzięliśmy pod uwagę różne doświadczenia, różne wnioski. Zależy nam na tym, by było to radosne przejście, by było to absolutnie nie kojarzone z jakąkolwiek formacją polityczną, więc nie będzie tam żadnych symboli, flag partyjnych, nie będzie żadnych haseł politycznych i tak dalej.
To proszę jeszcze na koniec nakreślić nam trasę, jaką przemaszerujemy przez Zieloną Górę.
Tak, cieszę się, że Państwo jakby propagujecie i, i upowszechniacie tę ideę. Liczymy na żywy Oddźwięk tej, tej, tej inicjatywy, tego marszu. Znaleźliśmy na mapie Zielonej Góry cztery piękne miejsca związane bezpośrednio, pośrednio z niepodległością. Mamy Plac Bohaterów Wielkopolskich, Plac Powstańców Wielkopolskich. Przypomnę, że to było jedyne powstanie, które zakończyło się sukcesem. Objęło tereny pogranicza ziemi babimojskiej, a więc terenów, które dzisiaj wchodzą w skład województwa lubuskiego. Tamten marsz rozpoczynamy o trzynastej trzydzieści. Przechodzimy do ronda Romana Dmowskiego. Później przechodzimy przy kolejnym rondzie Józefa Piłsudskiego. Tam złożymy kwiaty, bo niewątpliwie, jeżeli komukolwiek mielibyśmy przypisać personalnie tę niepodległość z tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, to byłyby te dwie postaci, czyli Roman Dmowski i Józef Piłsudski. I kończymy przed najpiękniejszym, śmiem twierdzić, pomnikiem Zielonej Góry, stosunkowo nowym pomnikiem właśnie żołnierzy wyklętych. Pomnik ten mamy w naszej przestrzeni, naszego miasta dopiero od lutego tego roku.
Czyli jedenastego listopada, trzynasta trzydzieści, Plac Powstańców Wielkopolskich. Tam się widzimy, maszerujemy w imię wolności ponad polityką.
Maszerujemy w imię wolności, ponad polityką, cieszymy się z naszych barw narodowych i głośno śpiewamy pieśni niepodległościowe.
Doktor Zbigniew Kościk, historyk, był naszym gościem. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję pani redaktor, dziękuję państwu.
Państwu dziękuję za uwagę i do zobaczenia.